No dobrze, a to jest obleśne.
Tu stań prosto. Co jest obleśne? Ubrany i do tego jeszcze białe tenisówki i naprawdę będziesz wyglądał super.
Light me up inside like the 4th of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how, well, you're the reason why I'm dancing in the mirror.
Cześć kochani, z tej strony Estera, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek serii Mierzymy, ale będzie to Mierzymy zupełnie inne niż zwykle, dlatego że dzisiaj to nie ja będę przymierzać ubrania, tylko Dawid i Łukasz. Zamówiłam dla nich ubrania ze sklepu SHEIN. Zaraz będę je pokazywać, a potem w przebitkach zobaczycie, jak chłopaki wyglądają w tych ubraniach. Oni oczywiście nic nie wiedzą, <laughs> że ja im te ubrania zamówiłam, także mam nadzieję, że one im się w ogóle spodobają. Mam nadzieję, że trafiłam z rozmiarami i trafiłam w ich gust. Ja już się nie mogę doczekać, dlatego że wiem, że to dla nich też będzie taka fajna niespodzianka. Ja kiedyś pytałam, czy nagraliby ze mną taki filmik i ogólnie byli chętni. Łukasz mówił, że właśnie fajnie by było, gdybym nagrywała też Mierzymy z Różą. Mam nadzieję, że nie będą mieli nic przeciwko i że pokażę się tutaj na filmiku. Mam nadzieję, że tak. Ja zaraz będę Wam już pokazywać te ubrania. Zanim tylko to zrobię, to przepraszam Was za mój głos i za ewentualne cięcia, ale ja jestem nadal bardzo przeziębiona. Mam zatkany nos, chrypę. No nie jest to na pewno najlepszy <laughs> dzień na nagrywanie, więc może być tutaj dużo cięć. Zanim przejdę do pokazywania ubrań, chciałabym Wam przypomnieć o moim kodzie zniżkowym do sklepu SHEIN. Zostawiam go tutaj też i w opisie i on daje 15% zniżki. Jeszcze tylko zostawiam Wam tutaj namiary na mój Instagram i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to przypominam Wam o tym, że będzie mi bardzo, bardzo miło, jeżeli to zrobicie. Wiem, że dużo osób ogląda mnie, a nie subskrybuje kanału, a mnie naprawdę bardzo motywuje to, kiedy widzę, że jednak ten kanał się rozwija. No wtedy po prostu widzę, że to, co robię, ma sens, że chcecie to oglądać, no i jestem też, myślę, że trochę bardziej zmotywowana. Dobra, zaczynam pokazywać ubrania. Pierwsza rzecz to kurtka dla Dawida. Jest to brązowa kurtka ramoneska, jest naprawdę świetna, bardzo mi się podoba i sama chętnie taką bym nosiła. No oczywiście ta ma męski krój, widać, że ona nie jest tutaj zupełnie taliowana. Ja mam ją w rozmiarze na 9 lat, to jest 1,34 m. Dawid kończy w grudniu 9 lat, więc myślę, że będzie na niego dobra. Tak na oko myślę, że będzie ok. Właśnie przymierza kurtkę i co o niej sądzisz?
No, jest dobra.
Fajna jest, nie?
Mhm.
Zobaczcie, jak on słodko wygląda. Dawid, odepnij. Rozmiar idealny, no nie?
Tak.
Dobra, rękawki super, bardzo fajnie wyglądasz. Stań tak prosto. Super, bardzo mi się podoba. Mi by się przydała kurtka w takim kolorze. Oj, Dawid, wiesz co? Tak jak teraz jesteś ubrany i do tego jeszcze białe tenisówki i naprawdę będziesz wyglądał super. Bardzo mi się podoba. Pokażesz się jeszcze tak naokoło? Obkręcisz się?
O, super. A ona ma kieszenie? Pokaż, czy ma kieszenie.
Ma kieszenie.
Ma kieszonki.
Nie zapinane, ale ma kieszenie.
Dobra, to co, fajną kurtkę Ci zamówiłam? Będziesz nosił?
No tak.
<laughs> Dobra, super, piona. Kolejna rzecz, jaką zamówiłam, to spodenki i teraz już będę pokazywać tylko ubrania dla Łukasza. Te spodenki mam w rozmiarze L i one są wykonane w 95% z poliestru i w 5% z elastanu. Mam nadzieję, że one przypadną Łukaszowi do gustu. My mamy ciepło w domu i on praktycznie cały czas nosi właśnie takie jakieś krótkie, luźne spodenki, takie dość szerokie shorty, więc myślę, że to jest coś totalnie w jego stylu i no naprawdę mam nadzieję, że mu się spodobają. Jeżeli chodzi o ten wzór, to on mi się bardzo podoba. Tu jest drut kolczasty i myślę, że bardzo fajnie to wygląda. W ogóle jak zobaczyłam na żywo te spodnie, to od razu mi się przypomniało, że Pamela Anderson miała chyba taki tatuaż właśnie na ręce, on wyglądał tak słabo, bardzo słabo to wyglądało, ale tutaj na spodniach mi się podoba, myślę, że fajnie to wygląda. Zaraz w przebitce zobaczycie, jak Łukasz wygląda w tych spodniach, o ile on się w ogóle zgodzi, żeby tu wystąpić, no ale mam nadzieję, że tak. Ja myślę, że są spoko.
Co to spodenki?
No, nie są za duże, nie?
No nie, są akurat. Ani luźne, ani ciasne.
Tylko wiesz co, one mają taki dziwny kolor. Teraz jak masz założoną tą czarną bluzkę, to widać, że one są takie jakby grafitowe.
No.
To nie jest czarne.
No nie, to nie jest czarne.
To i nawet wydaje mi się, że tak delikatnie w fiolet wpada, no nie?
Mm.
Kiepski ten materiał jest, szczerze mówiąc. Zobacz, teraz nagrywam twoim telefonem, to w ogóle one wyglądają na fioletowe. Ale nie, te są kiepskiej jakości. Nawet ten materiał jest taki, zobaczcie z bliska. Kolejną rzeczą, którą zamówiłam, jest sweter i on jest niesamowicie miły w dotyku. Słuchajcie, on jest tak miły w dotyku, jakby miał jakąś domieszkę kaszmiru, dosłownie. Rajon, nie mam pojęcia, co to jest rajon, muszę to wygooglować, nie wiem, co to jest za materiał. A to jest włókno wiskozowe. To jest napisane, że to jest włókno, które jest z celulozy. To jest jakieś naturalne włókno, naprawdę jest przemiłe w dotyku. Ten sweterek mam w rozmiarze L. Wiecie co, ja tylko teraz tak patrzę, czy ja czasami nie powinnam zamówić tych ubrań w rozmiarze M, dlatego że Łukasz też ostatnio był chory i tak czuliśmy się troszkę słabo, troszkę schudliśmy, bo nie mieliśmy apetytu. Łukasz też nie chodził na siłownię, no bo wiadomo, nie miał siły, więc wydaje mi się, że ten sweterek może być troszkę zbyt duży, ale zaraz zobaczymy. On się naprawdę bardzo mocno rozciąga, więc myślę, że spokojnie możecie kupić rozmiar mniejszy. No i w ogóle jestem bardzo ciekawa, jak on będzie <laughs> wyglądał w golfie, bo ja go nigdy w życiu nie widziałam w golfie. No, ale przystojny jest chłopak, także pewnie fajnie będzie wyglądał. <laughs> Weź się przestań wygłupiać, tylko pokazuj te ubrania. <laughs> Nie, on jest spoko. Zobacz, to nie jest taki golf typowy.
Spoko? No dobrze, a to jest obleśne.
Tu stań prosto. Co jest obleśne?
Ten kołnierz i w ogóle.
Dlaczego?
No przez, naprawdę.
Nieprawda. Nie, no właśnie to nie jest taki golf, dobrze wygląda. Dajcie znać, czy Łukasz wygląda dobrze, czy źle.
Ja rozumiem, gdyby to były ciuchy robocze. <laughs>
Ciuchy robocze, proszę cię.
Nie, czekaj, nie naprawdę.
No to akurat, zobacz, idealnie do pracy, będziesz elegancko wyglądał.
No. Nie, przy ten, tak wyglądam. <laughs> Nie no, przy tych, jakbym miał to 6 kilo więcej z powrotem, To tak.
<laughs> No to tak, no to wiadomo, no.
I w ogóle, ale tutaj to, ten golf, bo to nie jest ani, praktycznie ani golf, ani...
No i właśnie fajnie wygląda. Dajcie znać, kto ma rację, ja czy Łukasz. Łukasz mówi, że wygląda źle, ja mówię, że właśnie fajnie wygląda ten golf. Kolejna rzecz to bluza i wiecie co, mi się tutaj w tej bluzie nie podoba to, że ten czarny kolor nie jest taki mocno, mocno nasycony. Nie wiem, czy też tak macie, ale ja jak patrzę na ten napis, to aż mi się w oczach dwoi. Jest taki trochę dziwny. Troszkę dziwnie to wygląda, ale uważam, że bluza jest naprawdę bardzo fajna. Ta bluza też jest dość duża, ja mam ją oczywiście w rozmiarze L. No i widzę, że jest naprawdę dość spora. Chyba powinnam jednak zamówić M-ki. Zaraz jak przymierzę, to się okaże. Tutaj są takie odblaskowe paski. Widać, że to światło odbijają. Fajnie to wygląda. A jeszcze sprawdzę sobie, co to jest za materiał, bo przyznam, że w ogóle nie zwracałam uwagi na składy. Po prostu wybierałam to, co mi się podobało. Tutaj mamy 60% bawełny i 40% poliestru. Czekaj, muszę stanąć z tyłu. Wiesz co, ta bluza, ja myślałam, że ona będzie taka niezbyt, ale jak ją założyłeś, to jest fajna. Tylko mogłaby być rzeczywiście odrobinę mniejsza.
No tak, ale zamawialiśmy ją, jak się mierzyłem, jak miałem 102 102, no ja miałem 102 kilo, teraz mam 97, także nie, no bluza jest ogólnie okej.
Tak, ja mówiłam właśnie, że my schudliśmy. No, jest fajna.
No.
Ten napis jest trochę dziwny, bo on taki jest jakby trójwymiarowy.
Ogólnie wiesz, że ja nie... No, ale ja nie lubię ogólnie dużych napisów w ogóle, co?
Wiem, wiem, no.
No.
Ale ona jest, myślę, że jest okej. Dobra, to co? Kolejna rzecz.
No.
Ostatnia rzecz to kurtka. I z tego co widzę, ona też jest duża, ale to jest kurtka, więc myślę, że będzie okej, bo jeżeli założymy ją na jakąś grubszą bluzę, będzie spoko. Jest to kurtka, która jest rozpinana tylko przy szyi, jest wkładana przez głowę. Materiał to pewnie poliester. I ona też jest odblaskowa, ma takie neonowe, żółte paseczki. Neonowy, żółty napis tutaj na środku. Wiecie co, te ubrania są tak duże, że ja tutaj nie wiem, jak je złapać, żeby wam pokazać w całości, ale zaraz Łukasz wszystko będzie przymierzał. No i wtedy zobaczycie na nim, jak to dokładnie leży. Tutaj jest taka klapka, ale nie ma kieszeni. Kieszeń jest z boku, więc ta klapka pełni po prostu jakąś rolę dekoracyjną. Kieszeń jest tutaj. O, zaklinowała mi się ręka. Wąska ta kieszeń. O, jak jakiś facet ma szeroką rękę, to obawiam się, że może nie włożyć do środka. Tutaj mamy rzeczywiście 100% poliestru. No i dobra, to były wszystkie ubrania, także zaraz w przebitce zobaczycie, jak Łukasz wygląda w tej kurtce. A ja kiedy chłopaki przymierzą już te ubrania, dogram sobie jeszcze zakończenie. No i powiem wam, czy te ubrania są fajne, czy nie. Ona się wydaje być za duża.
Znaczy nie, to nie.
Aha, no tak, ale ty teraz nie masz nic pod spodem.
No nie, ale moim zdaniem to jest właśnie coś takiego właśnie pójść sobie pobiegać, albo na przykład przy tej pogodzie teraz jak jest taka już późna jesień, znaczy późna jesień, no w Anglii już tak to wygląda, bo też pada <laughs> i w ogóle.
Mhm. To dopiero początek jesieni jest.
Nie, tak pójść sobie pograć w piłkę na zewnątrz, to jest takie właśnie fajne.
Ale tak, no. Tak, no.
Naprawdę luźne.
Pokaż, tutaj masz jakieś rzepy, pokaż, jak to wygląda, bo ja się tak nie przyglądałam. Bo wiesz co, ona była taka duża, ja nie mogłam całej pokazać. Wiesz co, ściągnij sobie odrobinkę tutaj to te. Tak dosłownie odrobinę i ona wtedy nie będzie się... O, będzie super wyglądała. Nie będzie się wydawała za duża.
Jest z dwóch stron.
Dobra, no troszkę.
Ale też by było fajne, jakby ten, jakby na przykład tu, jakby to tutaj to jeszcze była kieszeń.
No masz kieszeń z boku, a zobacz, czy dasz radę wsadzić rękę?
Ja wiem, ale...
Bo ona jest taka wąska.
No trochę ciasno.
Ledwo, ledwo, co? Słuchaj, a może właśnie o to chodzi, żebyś sobie włożył telefon i żeby on ci nie wypadł?
Pójść. No to właśnie dlatego sądzę, że lepiej jakby była kieszeń tutaj.
No ja też myślałam, że ona będzie z góry.
No, ale nie, tak.
Ty narzekasz gorzej niż ja na tych filmikach. Znaczy na filmikach, to jest twój pierwszy.
Nie, serio, nie, tak o, pójść pobiegać, coś albo pograć sobie w piłkę, tak o jak jest jakoś wiecznie, to nie, spoko.
No, spoko. Mhm. No. Także kochani, podsumowując, wydaje mi się, że te ubrania są naprawdę fajne. Mi się podobają, no rozmiary troszkę niestety tutaj zbyt duże, jeżeli chodzi o te ubrania dla Łukasza, no ale tak jak mówiłam, no my się ostatnio nie czuliśmy dobrze, ja dzisiaj też jak weszłam na wagę, to dostałam <laughs> małego zawału, bo trochę schudłam więcej niż chciałabym i niestety będę musiała gdzieś tam to nadrobić, będę musiała, jak poczuję się lepiej, to chyba troszkę więcej jeść. No także zrobimy sobie jakąś dietkę, zaczniemy chodzić na siłownię i troszkę masy nabierzemy <laughs> i wtedy te ubrania będą dobre. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i chciałabym Was prosić, żebyście dali znać, co sądzicie na temat takiego odcinka, czy chcielibyście, żeby tutaj u mnie na kanale pojawiały się od czasu do czasu jakieś filmy właśnie o innej tematyce, na przykład takie filmy, w których chłopaki mierzą ubrania. Piszcie, co sądzicie na temat tych ubrań, czy są fajne, czy nie, czy może powinnam jakieś inne ubrania wysłać. Dajcie w ogóle znać, czym chłopaki by fajnie wyglądali, jeżeli macie taki, wiecie, dryg do mody. Dziękuję Wam jeszcze raz serdecznie, trzymajcie się cieplutko, widzimy się na kanale, mam nadzieję, że już jutro. Do zobaczenia, pa!